Co udało ci się dowiedzieć od naszego y, świadka? Czy dowiedzieliśmy się czegoś nowego? Oczywiście tak. Pozwól, że zacytuję. Zrozumiałeś coś? Tak nie za bardzo ci powiem. Ja też nie. Ale próbujmy dalej. Witam wszystkich oprócz tych, których nienawidzę. Dzisiaj sobie porozmawiamy o pewnej bestii i o jej zwierzeniach. Mowa tutaj o dziedzicu Arkelibasto, następcy kosiarza Arkelibasto. Odcinki te sobie podzielę na dwa. Treść podzielę na dwa. Po siedem zwierzeń, żeby było można określić w sposób mniej skomplikowany, to wszystko sobie rozdzielić, tak żeby was nie napastować tak mocno tą wiedzą. O czym to jest w ogóle? No o różnych aspektach życia czy Kantoanoxów, tak? Można się czegoś z tego dowiedzieć. No pierwsze to na przykład rodzina. Jesteśmy rodziną, mamy rodziny. Matrona jest wielka i ona rządzi. Otor jest mały, ale też silny. On daje siłę dzieciu. Matrona daje umysłu siłę. Zbieramy się, szukamy w rok matrony co trzy roki wybrańca, tej co da dziedzica, ten co da dziecia. Jak znajdziemy, to na kolejne trzy roki dzieci robimy. Zbliżamy się, czujemy coś, po czasie składane są jaja. Rosną one długo i jest ich wiele. Chowamy je i pilnujemy, żeby nikt ich nie niszczył. Powtarzamy to wiele razy, aż przyjdzie rok matrony. Dziecia odchodzą. My szukamy nowej matrony, bo stara umrzeć musi, bo los jej taki. Czyli szukają baby do zapłodnienia. Baba do zapłodnienia, jak już zapłodzi dzieci i je wychowa, a jest ich bardzo dużo, no to ewolucyjnym tokiem musi umrzeć. Czyli prawdopodobnie jak otory, czyli ojcowie, tak, żyją może i długo, albo, albo i niekoniecznie, tak, matrony żyją krótko, bo żyją se, żyją, żyją, walczą, mordują, zabijają, jedzą, zrobią dzieci, umierają. Czyli naturalny cykl kolei życia w naturze. Orientacja przestrzenna. Nie wiemy wszystko o niebyt.
My wiemy wszystko o niebie. My lata uczymy się mapa, bo mapa zmienna jest. Znać zasady dryfowania musimy, ale głowy mamy pojemne, szybko się uczymy. Wy to życie i pół na naukę byście zajęli, my pomagamy używając wysp orientacji. One charakter mają, unikatowe są i nieskończoność ich jest. Ale znamy je i wiemy, jak do domu trafić, jak na świat ruszyć i gdzie portal do świata waszego otworzyć. Poza tym jeszcze wiatry mamy. Wszystkie one do punktu jednego prowadzą. Gdy siłę i kierunek wyczujemy, wiemy zawsze, gdzie iść trzeba. Czyli w uszach szum, w oczach łzy, na liczniku czterdzieści trzy. Tak. Wiatr wieje teoretycznie, właśnie można wsiąść prawdopodobnie tam w jedną stronę cały czas, skoro wiedzą, w którą stronę iść. Tak jak u nas jest mech od północy, tak u nich wiatr zawsze wieje w jednym kierunku. Wiedza. Wiedza jest bardzo duża. Dużo. Większa część z, w głowach mądrych jest trzymana, reszta na papierach czarnym, białym płynem jest pisane. Co nauczymy się, to od razu do kart wpisujemy, bo zapomnieć możemy lub zginąć. Papiery to świętość dla nas, chronimy ich ciałem swym i bronią. Patrzeć ktoś na nią zawsze musi, bo wiedza ta ważna jest i odpowiada nawet na pytania nie do odpowiedzenia. Czytamy, ale pismo inne niż wasze. Skomplikowane, łatwo pisane, ale szczegółowe. Yy, oraz zawsze szyfrowane. My szybko czytamy i odszyfrowujemy. Wam życia wszystkim na to by nie starczyło. Czyli wydaje się, że są takie głupie, ale nawet szyfrują i prawdopodobnie nawet można powiedzieć, że już to dla nich nie jest szyfrowanie, tylko po prostu oni już te poprzestawiane literki w tekście czytają jak normalne słowo, tak? Pewnie inaczej to po prostu w mowie jest, ale pewnie jakoś są w stanie to ogarnąć. Podróżowanie. Na wyspach żyjemy nie takich jak wy. Nasze duże jak cała kraina wasza. My tam mieszkamy i po innych podróżujemy. Po gruncie kół, po twardym i płus, po, do miękkich ziem używamy. Koła mamy lżejsze od wody, to pływać wozem można. Ale wody mało mamy, to nie brudzimy. Po wodzie specjalem bardzo często pływamy. Szcze, szczelny i czysty jest dla wody. Po niebie. Między wyspami roślin macek używamy, bo dużo tam jest. Używamy tunele, niczego i używamy ich, bo w nich siły ciągania nie ma i pchnięty do innej wyspy lecisz, albo córę Untara używasz, prosisz.
Czyli między wyspami, jeżeli nie ma jakiegoś innego sposobu, to są jakieś ciągi powietrzne, w których nie ma powietrza, nie ma ciążenia, nie ma grawitacji, nie wiadomo jak to wyjaśnić i oni to czują i wiedzą, gdzie skoczyć, że zrobią sobie nie hop i o, tylko o i są, tak? Ciekawa rzecz. No albo Cure Untara, tak? Czyli ten latający statek. Ich żywy statek. Rzemiosło. Zdolni jesteśmy. Robimy dużo rzeczy. Nie muszą wyglądać, muszą działać. Brzydkie są, a też zarazem piękne. Staramy się, pomyłek nie robimy. Często sprawdzamy i porównujemy, aby idealne było. Zdolni jesteśmy. Możemy zrobić wszystko, bo rozumiemy prawie wszystko. Ale nie robimy, bo nie chcemy. Życie bez wojny dobre jest i na razie lepsze być nie musi. No. Społeczeństwo. Jest nas dużo, bardzo dużo. Długo żyjemy. Matrony bez dziecia dłużej, z dzieciem krócej niż otor. Długo żyjemy, bo niczym jesteśmy, a nic jest wieczne, albo prawie wieczne. Wszyscy równi są. Untar, dziecia są gorsze, ale lepsze, bo w lataniu pomagają. Lepsze wodzy są, bo silniejsze, a siła to władza. Ale gorsi, bo jedyni, których słuchać trzeba. Oni tworzą rozkazy, tworzą społeczeństwo i kształtują je. Wiedzą, co robić, choć nie zawsze i giną przez szybkich, smoczych, bezskrzydłych. Druhanaki. Mowa tutaj o druhanakach, bezskrzydłe, szybkie i tak dalej. Rozrywka. Mało rozrywki mamy, bo mało potrzeb mamy. Albo dzieci robimy, albo o władzę walczymy pokojowo, albo uczymy się. Nauka prosta jest, ale gdy wiedza spisana i dostępna jest. Jak dostępna nie jest, to sami do świata idziemy i uczymy patrząc. Patrzymy na szybkich, smoczych, bezskrzydłych, bo spokojne są dla nas, jak towarzyszy traktują, ale zabijają, jak zaatakuje się. Pojedynkujemy się lub rozmawiamy, albo myślimy, bo to jednak wyzwanie dla niektórych jest. Czyli siedzą i myślą, albo tak jakby powiedzieć u nas, myśli o niczym. No, w tym odcinku to było na tyle. Język trochę ciężki, w końcu dziedzic yy, jeszcze nie opanował do kresu możliwości swoich możliwości językowych. Także zobaczymy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i cześć.